Witajcie kochani, rozpoczynamy nowy tydzień, 25 sierpnia 2025, poniedziałek. Zwierzątka i co ze świata zwierząt dla Was na poniedziałek, moi kochani. Jaka energia? Sowa, 55 numerek. Teraz widzisz jasno, ale w pozycji odwróconej. Czyli co ta sówka nam chce przekazać ochronnie, moi kochani. Czytanka. Przesłanie ochronne. Czujesz się przytłoczony tymi wszystkimi wrażeniami, jakie odbierają twoje zmysły? Może cechuje cię obecnie duża nadwrażliwość, w związku z czym jesteś przestymulowany, przestymulowana oraz zalany, zalana informacjami i emocjami. Za dużo tego wszystkiego. Lekarstwem na to jest mocne zakotwiczenie w gruncie i powrót do bezpiecznego gniazda. Pozwól, by twoja wewnętrzna mądrość pozwoliła ci zrozumieć sytuację i pomogła ci nią zarządzać. Zrób sobie przerwę, by mocniej osadzić się w rzeczywistości swoich codziennych zmysłów. Uziemienie, ugruntowanie. Insight. Idź na spacer, jeśli masz możliwość. Połóż się na ziemi lub obejmij drzewo, albo po prostu przejdź się ulicą pod kojącym niebem. Pozwoli ci to zregenerować się i oczyścić twoje pole energetyczne. Twoja mądrość oraz umiejętność zrozumienia wszystkiego, co czujesz i czego doświadczasz, pozwoli ci powrócić do siebie. Gdy sowa przypomni ci, że potrzebujesz mieć jasny obraz całości sytuacji. Jutro, to znaczy poniedziałek, moi drodzy, zadbajcie o kontakt wewnętrzny ze sobą. Posłuchajcie wewnętrznego głosu, ale z takim poukładaniem się, ugruntowaniem, zrównoważeniem. Wszystkiego dobrego z sówką dla Was, moi kochani. Pozdrawiam serdecznie, dbajcie o siebie i do następnego. Dobrego poniedziałku.